Cześć, cześć! Z wczesnowieczornych krakowskich Bronowic wita Was Fëanor Aglarion, a ten kadr jest jedynie wprowadzeniem do mojego filmu, czy raczej do zbioru wycinków z mojego ostatniego strumyka, który przygotował dla Was Krajek. Ten zbiór wycinków oscyluje wokół tematu obiektywnej moralności. Mówię w tym, czym różni się obiektywna moralność od absolutnie prawdziwej moralności. Czyli wskazuję na różnicę, że to, że ktoś postuluje obiektywną moralność, nie znaczy, iż on wie, że ta moralność jest absolutnie prawdziwa. I nie musi. A mimo to moralność obiektywna może być czymś niezwykle przydatnym i większość sporów filozoficznych o te kwestie przechodzi po prostu obok tematu. W ramach kilku słów uzupełnienia do tego, co zostało powiedziane na tym strumyku, co zostało powiedziane w tych fragmentach, dodam, że obiektywny znaczy przedmiotowy, zaś subiektywny znaczy podmiotowy. I jest to kluczowe rozróżnienie, jeżeli chcemy zrozumieć, co właściwie mówimy, kiedy mamy na myśli obiektywną moralność. Polecam Wam zapoznać się z tym materiałem. Nie jest on w najwyższej jakości, gdyż był nagrywany kamerą do strumyków, czyli kamerą internetową. Też jakość głosu nie jest najlepsza, ale uważam, że w ciągu tygodnia taka wstawka, którą można uznać de facto za wstawkę z serii Słownik filozoficzny, jest czymś, e, no myślę, że, e, myślę, że tym, którym nie chce się oglądać całego strumyka, a którzy chcieliby, żeby to było w jakiś znośny sposób wybrane, to co tam mówiłem, jest to dla nich coś, e, coś w sam raz po prostu. E, dodam również, że oczywiście ten wywód ma swoje wady, gdyż siłą rzeczy odbywał się w kontekście takim, że były zadawane mi pytania, więc ja uściślałem swoją wypowiedź na miarę tych pytań. Tak, nie dbałem o to, jak to będzie wyglądało, ale wyszło i tak nie najgorzej. Więc jeżeli będziecie mieli pewne zarzuty, a te zarzuty na pewno będą mogły się pojawić, ponieważ siłą rzeczy musiałem upraszczać, siłą rzeczy odnosiłem się do pytań, to było w takiej swobodnej formie. To oczywiście możecie je formułować w komentarzach, ale jeszcze bardziej zachęcam Was do odwiedzenia mojego serwera Discord. I w tym, w tym wstępie chciałbym również podziękować moim wspierającym drugiego i trzeciego poziomu. Drugiego poziomu, czyli Millennium Earl, Mateusz Znajdek, Michał Ligenza. Trzeciego poziomu, czyli pewna tajemnicza wspierająca, e, Grzegorz Gierczyk oraz Alex. Pięknie Wam wszystkim dziękuję, a wszystkich pozostałych również zapraszam do oglądnięcia mojego materiału. Zrywa się tutaj już wiatr i chyba zaraz będzie deszcz. Ja siedzę na balkonie, ale chyba zmyję się do domu. Nie chciałbym, żeby mm, Nie chciałbym uszkodzić tego aparatu. Jeszcze nie jest... Nie, już jest spłacony. A, i zaglądnijcie na kanał Krajka. Krajek robi różne, że tak powiem, głupie rzeczy związane z moją działalnością. Czyli jak każdy youtuber ma swojego, nazwijmy to, shotera, tak e, widzę, że Krajkowi spodobała się ta działalność w ostatnim czasie, więc znajdziecie różne wycinki z moich strumyków na jego kanale. To by było na tyle. Pięknego czasu, miłego oglądania. Cześć!
Podmiot postrzega się poprzez różnego rodzaju przedmioty, tak? Ja, ja empiryczne jest już właściwie przedmiotem, tak? Podobnie jak, jak cały mój świat składa się z jakichś przedmiotów. Więc kiedy, nie wiem, kiedy są różne e, rozważania dotyczące tożsamości osobowej, dotyczące e, ja, to na, na, na ogół są to rozważania do tego, w jaki sposób ukonstytuowało się nasze ja empiryczne, bla, bla, bla. Więc, yy, więc to, to, więc, a dlaczego do, do, dokonuję to, tego rozróżnienia? Yy, Na czym polega system obiektywny? Kiedy mówienie o czymś obiektywnym wcale nie musi być mówieniem o jakimś wszechobejmującym. Wydaje mi się, że o absolutnym mówimy wtedy, kiedy mówimy, że ten system ma za zadanie ujęcie wszystkiego, tak? Wtedy powiemy, że to jest system obiektywny, który ma pewne absolutystyczne roszczenia, tak? Na przykład pewna moralność, postulujemy pewną moralność, która ma obowiązywać każdego człowieka, która dla każdego człowieka powinna być taka sama, pewien zespół zasad moralnych. I to jest zespół obiektywny, to są obiektywne normy moralne, które mają w sobie jakieś roszczenie, które siłą rzeczy muszą mieć roszczenie absolutystyczne, tak, żeby po prostu jakoś w danym społeczeństwie funkcjonować. Tak? Więc no, wyobraźmy sobie funkcjonowanie obiektywnego systemu moralnego, kiedy jednocześnie cały czas podkreślamy, no ale wiecie, to nic, to nic, to nic pewnego. Czyli na przykład obiektywny charakter ma instrukcja skręcania lampy. To, jak skręcić lampę, jest konkretną, konkretny model jest to szereg obiektywnych wskazówek, jak to należy zrobić. I tak samo działa moralność, tak? Każda moralność tutaj w danym społeczeństwie ma na celu ustalenie określonego ładu i osiągnięcie w pewien sposób funkcjonującego społeczeństwa. Więc ta moralność jest tutaj obiektywna i ma absolutne roszczenie, przede wszystkim przez wzgląd na to, że aby osiągnąć to, tak jak gdy chcemy skręcić tę cholerną lampę i ta Instrukcja mówi nam, jak powinniśmy postąpić, aby to osiągnąć. Jeżeli postępujemy zgodnie z tą instrukcją, to to osiągamy. Tak obiektywna moralność w danym społeczeństwie określa poprzez swoje aksjomaty i poprzez swoje, nie wiem, też te, teleologicznie określa, jakie społeczeństwo chcemy osiągnąć, jak to ma wyglądać, tak? I realizowanie e, tych postulatów, może tych wymogów moralnych ma doprowadzić do tej określonej wizji społeczeństwa. Tak jak zbudowanie, e, tak jak instrukcja lampy ma doprowadzić do skręcenia lampy. Tak? Więc to jest podobne, tylko różny zakres, tyle że tutaj mówimy o konkretnej lampie, a w przypadku obiektywnej moralności o całym społeczeństwie. Tak? O całej pewnej, o całej pewnej przestrzeni. Rozumiecie? Taka jest różnica. I tak jak instrukcja lampy nie ma zapisanego, że a może dałoby się to zrobić inaczej i tak dalej, jest po prostu tutaj konkretna i jeżeli chcesz zrobić lampę, zrób to. Tak samo działa moralność, na przykład obiektywna w społeczeństwie. Jest też pewna różnica między lampą a moralnością, która dotyczy całego społeczeństwa. Mianowicie lampa od początku jest naszym ludzkim wytworem i może zrobić, jedna jednostka może zaplanować lampę i określić tutaj bardzo precyzyjnie, w jaki sposób należy ją, jak należy o, o, stworzyć obiektywną instrukcję, przedmiotową instrukcję konstrukcji danej lampy z jakichś części, tak? Ale w przypadku społeczeństwa to nie jest tak na ogół, że po prostu przyszła jakaś rada mędrców, jak to się postuluje, typu na przykład zły kościół, jak to niektórzy mówią, i ustalili sobie, jak to ma działać, albo że na, na bazie jakiegoś ich przewidzenia i jakby to powiedzieli ateiści, spisali sobie normy i zniewolili społeczeństwo. Z tego, bo pewna, jakby to powiedzieć, bo na to, jak funkcjonujemy jako jednostki, tak, jako ludzie już, jako ludzie konkretnie, ma wpływ cały szereg czynników, na przykład biologicznych, tego naszego, powiedzmy, bycia w świecie, którego nie możemy tak zaprojektować, tak jak lampy, tak? Ktoś powiedziałby, że to dlatego, że ta rzeczywistość jest właśnie niezależna od nas i istnieje w sposób absolutnie niezależny, tak? Tutaj można właśnie wywodzić, niektórzy tutaj mówią, że obiektywnie, czyli zewnętrznie i niezależnie od podmiotu istniejąca rzeczywistość. I tu, tutaj takie rzeczy rozważam. Według mnie to jest nieinteresujące. Według mnie to jest nieinteresujące. Według mnie ważne jest to, że nie mamy mocy, że tak jak lampę możemy stworzyć od początku, tak? Lampę możemy zaprojektować i skręcić, tak nie mamy możliwości zaprojektowania Nie jesteśmy władni, by zaprojektować całą rzeczywistość. No, no ale możemy w jakiś sposób zwiększać nasz wpływ na tę rzeczywistość poprzez badanie tego, jak wzajemnie przedmioty w tej rzeczywistości się ograniczają i jak oddziałują, jak wygląda ten wewnętrznie występujący w rzeczywistości zbiór ograniczeń między przedmiotami, które wyróżniamy w sposób machinalny. I badając to, zwiększamy jakby zakres naszej mocy sprawczej. Dlatego twierdzę, że nauka jest swego rodzaju magią. Tak bym to, tak bym to ujął. Daje nam pewną moc sprawczą. No ale odszedłem od moralności. No i też, no i też te, a to jest nasz stosunek do przyrody. Ale drugą rzeczą jest to, że to, jak jesteśmy ukonstytuowani, też wpływa na to, w jaki sposób wchodzimy ze sobą w interakcję, tak, w społeczeństwie. I na bazie tych interakcji, do których dochodzi tutaj, które są w dużej mierze określone, powiem, będę mówił zamiast zdeterminowane, określone, bo zdeterminowane to ludzie już mają determinizm w głowie, tak? E, więc mówię po prostu po polsku określone. I to, że one są tutaj właśnie w dużej mierze, jesteśmy określeni przez różne czynniki, gdzie nie, na które nie mamy siły, aby wpływać, ja wolę tak to mówić, nie które są, na które nie mamy w ogóle, które nas trwale konstytuują, ale na które aktualnie nie mamy siły, aby wpływać, tak? Te różne czynniki stają się istotne również przy kształtowaniu się naszych relacji jako istot określonych tymi czynnikami, powiedzmy przyrodniczymi na przykład. No i później mogą wysypać różne systemy moralne. Chodzi mi o to, że te systemy moralne nie będą zaprojektowane w pełni przez określoną jednostkę, nie mogą być wymyślone, żeby, gdyby były arbitralnym wymysłem jednej jednostki, tak jak lampa, coś prostego, jej instrukcja, najpewniej by się to nie sprawdziło, bo ta jednostka musiałaby być, mieć niezwykłą wiedzę o tym, jak w realiach jakiegoś procesu historycznego, et cetera przebiegają te relacje. Więc dlaczego tutaj ma swoją dosyć dużą wartość tradycja i coś takiego? Ponieważ ta kultura, kultura w bardzo szerokim rozumieniu, w której funkcjonujemy, ewoluując, przetrwała dosyć długo już, tak? No i co więcej, stworzyła, stworzyła się tutaj cywilizacja technologiczna, tak? Więc y, ta cywilizacja technologiczna nie stworzyłaby się, gdyby nie istniał zbiór określonych zasad moralnych również. Bo twórczość jednostek, tak, nie opiera się jedynie o to, Na ich stosunku do przyrody, bo i ich stosunku do przyrody dotyczy właśnie, no dotyczy, nazwijmy to nauka, dotyczy badanie tutaj ten, ale również na stosunku jednostek do jednostek, aby mogły współdziałać w tym społeczeństwie celem na przykład przezwyciężania pewnych biologicznych, pewnych ograniczeń, pe, pewnych ograniczeń, tak to nazwijmy szeroko. I taka jest różnica między y, instrukcją lampy a posiadającym roszczenia absolutystyczne systemem, obiektywnym systemem moralnym, że to roszczenie absolutystyczne jest tutaj ufundowane różnymi czynnikami historycznymi, na przykład przetrwaniem określonej cywilizacji, tak? No i teraz oczywiście pojawia się pytanie, bo może, bo na, y, czy my chcemy dalej tę cywilizację rozwijać, tak? Bo mo- może się, może się okazać, że pojawią się ludzie postulujący, którzy twierdzą na bazie tego, co już ta kultura sobie, na przykład określony poziom empatii jest specyficzny, tak bardzo wysoki poziom empatii i altruizm jest specyficzny dla naszego kręgu kulturowego, tak sądzę. Tak, nakazywał mu Kairo bycie ekspansywnym temu człowiekowi, to jedno, ale też ten system moralny, z drugiej strony już jego organizacja ten sprawiała, że ludzie mogli współpracować, aby zbudować te statki, tak? Nawet więc ta, ostatecznie ta lampa też jest w pewnym sensie pochodną również systemu moralnego, który umożliwił przetrwanie tego społeczeństwa. No i też warto zwrócić uwagę, że na przykład restrykcje w obszarze seksualności sprawiają, popatrzcie, wszedłem w dobrą fazę, yy, sprawiają, że nasza energia nie znajduje najprostszego możliwego i niewolniczego ujęcia, czyli takiego ujęcia, w którym, no powiedzmy, popęd seksualny jest pew- w pewnym stopniu taką prostą siłą przyrodniczą, która oczywiście również służy do reprodukcji gatunku i do wciągania, to już tak mówię tutaj po mojemu, do wciągania w tę rzeczywistość nowych świadomości, do, to, to, to jest pewne moje panpsychiczne odchylenie, tak? Ale również, ale sublimacja tego, jakby to niektórzy powiedzieli, sprawia, że nie tylko możemy wciągać nowe jednostki w tę rzeczywistość, tak, określoną ludzką, naszą, ale że też możemy iść w kontrze do przyrody i ją sobie podporządkowywać poprzez współdziałanie, poprzez kształtowanie określonych relacji. Nie da się zrobić tak, abyśmy tylko zajmowali się nauką, a kompletnie zarzucić moralność, bo na przykład nastąpi ubytek naszej energii, za dużo niej, jej pójdzie w seksualność.
Na przykład. To jedno. I też będziemy robili sobie krzywdę wzajemnie. Obiektywna moralność w pewnym sensie się zmienia. W pewnym sensie się zmienia. Nasze normy yy, cały, cały czas się trochę zmieniały, ale pewne podstawy yy, wynikające z wieloletniego doświadczenia muszą zostać utrzymane. Nie można przewrócić całej moralności od tak. Siłą rzeczy zmiany do, dochodzące, yy, zachodzące na przykład w przyrodzie sprawiają, pod wpływem naszej technologii, pod wpływem naszych osiągnięć, wymuszają na nas zadawanie sobie nawet pytań moralnych w pewnych nowych kontekstach.